Skoro więc prawo obejmowało tylko cień przyszłych dóbr, a nie samą rzeczywistość, to znaczy, że nie mogło udoskonalić tych, którzy co roku składali ustawicznie te same ofiary? Czy nie zaprzestano by ich składać, gdyby uczestnicy kultu oraz oczyszczeni nie mieli już świadomości grzechów? A jednak przez te ofiary co roku przywołuje się na pamięć grzechy. Niemożliwe bowiem, aby krew wołów i kozłów gładziła grzechy. To też przychodząc na świat, Chrystus mówi: Ofiary i daru nie chciałeś, ale przygotowałeś mi ciało. Nie podobały się tobie całopalenia ani ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem: Oto przychodzę! W zwoju księgi napisano o mnie, chcę wypełniać Twoją wolę, Boże. Najpierw mówi: Ofiar, darów, całopaleń, ani ofiar za grzechy nie chciałeś, nie podobały się tobie, choć składa się je zgodnie z prawem. Następnie powiedział: Oto przychodzę, chcę wypełniać Twoją wolę. Znosi to, co pierwsze, aby ustanowić drugie. Mocą tej woli zostaliśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Każdy kapłan staje codziennie do służby, składając wielokrotnie te same ofiary, które nigdy nie mogą zgładzić grzechów. Ten zaś, po złożeniu jednej ofiary za grzechy, na zawsze zasiadł po prawej stronie Boga, czekając odtąd, aż On położy Jego wrogów jako podnóżek pod Jego stopy. Przez tę jedną ofiarę uczynił bowiem na zawsze doskonałymi tych, którzy dostępują uświęcenia. A poświadcza nam to i Duch Święty po słowach bowiem takie będzie przymierze, które zawrę z nimi po tych dniach, mówi Pan, moje prawo umieszczę w ich sercach i wypiszę je w ich umysłach, a ich grzechów ani nieprawości nie będę już pamiętał. Otóż gdzie jest odpuszczenie grzechów, tam nie potrzeba już składać za nie ofiary mamy więc pewność bracia że wejdziemy do miejsca świętego dzięki krwi Jezusa on otworzył dla nas nową życiodajną drogę przez zasłonę którą jest jego ciało on jest wielkim kapłanem nad domem Bożym zbliżmy się więc do niego ze szczerym sercem i pełnym zaufaniem Skoro jesteśmy oczyszczeni ze złych skłonności serc i obmyci na ciele czystą wodą, trzymajmy się niewzruszanie wyznawanej nadziei, gdyż wierny jest dawca obietnicy, bądźmy wzajemnie za siebie odpowiedzialni, dążąc do gorliwej miłości i dobrych uczynków. Nie zaniedbujmy Wspólnych Zgromadzeń, tak jak się stało zwyczajem niektórych. Natomiast zachęcajmy się wzajemnie, im bardziej widzimy, że zbliża się Dzień Pana. Gdybyśmy bowiem świadomie grzeszyli po otrzymaniu pełnego poznania prawdy, to już nie byłoby dla nas ofiary za grzechy. Zostałoby nam tylko okropne oczekiwanie na sąd i na żar ognia, który pochłonie buntowników. Kto łamie prawo mojżesza, ten bezlitości ma być zabity na podstawie zeznania dwóch albo trzech świadków. Rozważcie, na ile większą karę zasługuje ktoś, kto by zdeptał Syna Bożego, lekceważąc krew przymierza, która go uświęciła, i gardząc duchem łaski. Znamy przecież tego, który powiedział: Do mnie należy pomsta i ja dokonam odpłaty, oraz Pan sam swój lud osądzi. Straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Przypomnijcie sobie dawne dni, tuż po otrzymaniu światła przetrwaliście liczne smagania z cierpieniem, czy to publicznie wystawieni na pośmiewisko i prześladowanie, czy też uczestnicząc w nim z tymi, którzy ich doznali. Współcierpieliście przecież z uwięzionymi, przyjęliście z radością grabież Waszego mienia. Wiedząc, że sami posiadacie lepsze, trwałe dobra, nie pozbawiajcie się więc tej pewności, bo wielka czeka na Was za nią nagroda. Musicie być tylko wytrwali, abyście, pełniąc wolę Bożą, zasłużyli na spełnienie obietnicy. Jeszcze bowiem bardzo krótka chwila, a przyjdzie ten, który ma nadejść i nie będzie zwlekać a mój sprawiedliwy będzie żył dzięki wierze. Lecz gdyby się wycofał, moja dusza nie upodoba go sobie, a przecież my nie należymy do odstępców, którzy mają zginąć, lecz do wiernych, którzy mają ocalić życie.